Witajcie! Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze poprzednie porównania znanych kanałów na YouTube. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze pod tymi filmami. Jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi filmikami, koniecznie naciśnij subskrybuj. Dzisiaj postaramy się porównać dwa mega popularne kanały, które znają wszyscy. Porównamy kanały dwóch osób z Team X, czyli Natsu oraz Marcin Dubiel. Oba te kanały to absolutna czołówka polskiego YouTube'a. Zarówno Natsu, czyli Natalia Karczmarczyk, jak i Marcin Dubiel to przesympatyczne osoby, które mimo młodego wieku są już bardzo popularne. Jeśli któryś z tych kanałów jest waszym faworytem, koniecznie piszcie w komentarzu pod tym filmem. Teraz skupimy się na statystykach takich jak liczba subskrybentów, ilość nagranych filmików oraz liczba wyświetleń na kanale. Na początek subskrypcje. Kanał Natsu subskrybuje obecnie 804 tysiące użytkowników YouTube'a, natomiast Marcin Dubiel ma aktualnie 1 390 000 subów. Zobaczmy teraz, od kiedy istnieją oba te kanały. Kanał Natsu został stworzony w lipcu 2018, natomiast Marcin Dubiel nagrywa od grudnia 2014. Zobaczmy teraz, ile przez ten czas na oba te kanały zostało dodanych filmów. Kanał Natsu dodał na YouTube 95 filmów, natomiast Marcin Dubiel dodał 129 filmików. Sprawdźmy teraz ogólną liczbę wyświetleń na tych kanałach. Filmiki kanału Natsu zostały wyświetlone prawie 107 milionów razy, podczas gdy filmiki Marcina wyświetlono ponad 126 milionów razy. Jak widzimy, oba te kanały są bardzo popularne i chętnie oglądane przez widzów YouTube'a. Popatrzymy teraz na wykres popularności obu tych kanałów. Widzimy, że oba te kanały mają spore grupy subskrybentów, jednak z jakiegoś powodu przez ostatnie 2 miesiące wzrost ich popularności trochę zwolnił tempo. Zobaczmy teraz, jaką liczbę wyświetleń uzyskały trzy najpopularniejsze filmiki na tych kanałach. Trzy najlepsze filmiki kanału Natsu uzyskały razem ponad 19 800 000 wyświetleń. Natomiast trzy najpopularniejsze filmiki Marcina mają razem ponad 16 400 000 wyświetleń. Sprawdźmy jeszcze, jaką popularnością cieszą się ich profile na Instagramie. Jak widzimy, profil Natalii śledzi na Instagramie ponad 735 tysięcy użytkowników, podczas gdy Marcin Dubiel ma aż 1 600 000 obserwujących. Jako że oboje mają bardzo znane kanały, oczywiście wzięli oni też udział w popularnym Hot 16 Challenge 2.
Ile można siedzieć w chacie? Przy tej coli czy herbacie YouTube oglądacie. Rozkminiacie nowe dramy jak w dramacie. Mimo że ich nie kumacie, to ja kocham was najbardziej.
Hot 16 Challenge. Na początku chcę zaznaczyć, jestem tylko youtuberem. Chętnie włączam się do akcji, tak jak moi ludzie w LA. Popełniłem błędów wiele, lecz nie proszę cię o wiele, ej.
Porównajmy zatem ich liczby wyświetleń na tych kanałach. Nagranie Hot 16 Challenge 2 kanału Natsu zostało wyświetlone 4 700 000 razy. Natomiast nagranie, jakie Marcin Dubiel stworzył z Adisem, wyświetlono 7 100 000 razy.
Mam nadzieję, że podobało Wam się nasze dzisiejsze porównanie kanałów znanych youtuberów. Jeśli macie swój ulubiony kanał, zapraszam do komentowania pod tym filmem. Zobaczymy, który z tych kanałów zyska więcej głosów. Jeśli macie pomysł na kolejne porównanie kanałów, jakie możemy zrobić, prosimy o propozycje. Jeśli choć trochę spodobały Ci się nasze filmiki, koniecznie kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco. Pozdrawiam wszystkich.